Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko.
Centrum Kultury Muza w Lubinie poleca spektakl Teatru Kores z Katowic pod tytułem Holonek w ramach piątej jesieni teatralnej. To spektakl, który w naturalny i oryginalny sposób pokazuje historię Śląska oraz ludzi tam żyjących. To ciekawa adaptacja sztuki autorstwa Janosza, momentami niezwykle zabawna. Szczegóły na www.ckmuza.eu. Zapraszamy w poniedziałek 14 października o godzinie 19.
Dorota Włoch, która ostatnio zrezygnowała ze stanowiska wiceprezesa KGHM do spraw rozwoju, została powołana na szefa spółki córki Polskiej Miedzi KGHM Zanam. Zastąpiła tym samym Jacka Kardelę, który zrezygnował ze stanowiska, bo wcześniej otrzymał propozycję od zarządu KGHM Polska Miedź S.A., gdzie zajął miejsce Doroty Włoch. Roszady w zarządzie KGHM miały miejsce na początku września. Prezes Dorota Włoch miała się podać do dymisji ze względów osobistych. Te jednak nie przeszkadzają jej w podjęciu nowego wyzwania na stanowisku szefowej największego w Polsce producenta maszyn i urządzeń dla sektora górniczego. Rozstanie prezesa Jacka Kardeli z KGHM Zanam też nie było ostateczne. Pełnić tam będzie funkcję przewodniczącego Rady Nadzorczej.